Siemaneczko, siemeczki, z tej strony jakub0301 i dzisiaj witam was na Blitzach. Przepraszam was na początku już, że dawno odcinków nie było, ale po prostu miałem w szkole mnóstwo nauki i nie wyrabiałem się po prostu z tym i przez to nie mogłem nagrywać, nie nagrywałem. Po prostu, no nawet nie po prostu, że miałem dużo nauki, bo dalej jeszcze będę mieć tą naukę. Mam i będę mieć, bo mam ile? Chyba 4 olimpiady kuratoryjne, więc trochę tego będzie po prostu drugi etap teraz, które zaczynają mi się w grudniu, więc na razie mam taki, nie wiem, tydzień takiego większego wytchnienia, a potem znowu, że tak powiem, powrót do takiego bardziej ostrej nauki, tak to powiem. I czy tu coś jest? Tu nic nie ma, dobra, to ja stąd idę. Tam idę. Tylko tutaj też się perełki nie opłaca, dostałem przedmioty. No i dobra, tutaj. Chciałem was także poprosić, abyście po prostu zostawili łapkę w górę, bo to może mi dać większy zasięg i więcej osób się o tym po prostu dowie, o tym odcinku. A teraz, jak wiecie, YouTube bardzo obcina zasięgi, także jak osoby, które mnie subskrybują, macie taki, nie wiem, dzwoneczek, jak to opisać, czy coś tego typu. Jeżeli go klikniecie, to będziecie mieli powiadomienia wszystkie o filmach wysłanych przeze mnie. No teraz to jakoś nie będzie tak często, ale jednak będziecie od razu o tym wiedzieli i będziecie jako pierwsi mogli zostawić łapkę w górę. <laughs> Dobra, tu jest 18 kratek ode mnie, więc on jest jakiś blisko tutaj ziomeczek. Mam nadzieję, że nie jakiś wykokszony, tylko jakiś słabszy po prostu. I tak, gdzie on jest? Nie mówcie mi, że on jest... Nie, on tutaj... On tu będzie, dobra. A, dobra, dobra, on jest easy. Dobra, dawno w ogóle w Minecrafta nie grałem, jedynie co to czasami grałem w Lola, żeby tego first wina zdobyć i coś tam rankedów. W ogóle, jeżeli gracie w Lola, to zapraszam także, abyście mnie dodali. Nazywam się jakub0301 oczywiście i no i po prostu dodajcie mnie, to czasami może zagramy razem, czy nie wiem, czy popiszemy, jak będziecie chcieli. Także wbijajcie na mojego TS-a, bo nie nagrywam, ale jednak często jak się nawet przygotowuję do tej olimpiady, to jestem na tym TS-ie. I byście nawet mogli ze mną pogadać, co było, wydaje mi się, spoko dla takich osób chętnych. Dobra, tu mam 32 kratki do kolejnego ziomeczka i sobie potekspimy to.
Level i on nie miał niestety tego żelaznego miecza, bo wtedy bym sobie upgrade'nął go do tego Epic Sworda, czy nie wiem czego, jak to się nazywa. Teraz gdzie będzie jakaś skrzyneczka, żeby tutaj zdobyć jakieś itemy, bo na razie słabiutko z tym. W ogóle chciałem także was zapytać, co sądzicie o... bo akurat trochę się interesuję dosyć nawet tym Apple'em, o najnowszym MacBooku Pro. Mi się on akurat bardzo spodobał, ale nie wiem, podeślę wam artykuł na jakimś forum czy na czymś do jakiegoś portalu, bo słyszałem, że po prostu ktoś, że ten w ogóle pomysł na tego MacBooka został ukradziony, bo jakiś Polak niby, kolega mi to pokazywał w szkole, jakiś Polak to po prostu opracował ile jakoś dosyć długo przed tym, kurde, to jest sojusz. A, zginąłem. Kurde, sojusz. Po prostu Polak jakiś to opracował i podobno Apple, że tak powiem, nie odpowiedziało mu przez rok i po roku czy po 2 latach ukradli po prostu ten pomysł. Dobra, no to widzimy się w kolejnej arenie. Dobra, już wróciłem i teraz jesteśmy na zwykłej arenie. Na klasycznym SG, jak to tutaj jest opisane. Zobaczymy, może trochę lepiej pójdzie. No i dobra, takie itemy troszeczkę słabe. A kurde, mogłem tutaj do środka wskoczyć, to też bym dosyć dobrze wystartował. A tego jeszcze nie mogę bić. I teraz trzeba gdzieś szybko polecieć, może do tego polecę, chociaż kurde, on może... Pajęczyny nie wiem, ale wezmę je. Tak po prostu, żeby opróżnić tą skrzynkę, żeby, nie wiem, żeby ktoś tego inny nie wziął, bo wtedy może się przydać mu czy coś. Chociaż pajęczyny chyba do niczego to się nie przydają, bo nawet ich położyć nie można. Strzały i tu jest jakieś wejście, więc... Dobra. Aha, bo tu jest to tak, że to... Tak? To się otwiera, dobra. Czyli to jest takie trochę pod sojusz zrobione, że jeden musi wejść, żeby otworzyć drzwi i drugi potem może sobie, jak otworzy te drzwi, to drugi mu może pomóc w pewnym sensie. Knockback 1.
Dobra, i jakoś nie jest może aż tak źle, ale dobrze też powiem, że nie jest. Dobra, jakiś złoty miecz, spodnie, mapa. Takie trochę itemy nie za bardzo przydatne. Dobra, tu, gdzie tu coś może być ciekawego? Tu, pod tym wodospadem, czy będzie coś? Będzie. Dobra, a mamy klatę już. I może lećmy w tamtą stronę. Złota klata. Chyba ta będzie lepsza, wydaje mi się tak przynajmniej. To jeszcze sobie zamienię z tym. 5, to jest 4. Jedzenie tutaj i okej, i lecimy. Natalka 1905. No, zamiast 2005 to dała 1905. No, może też tak być. No i nie wiem, czy tu mi się na górze już... Nie, to chyba taka jest góra, taka... Wydawało się to takie jakby, nie wiem, chmury były czy coś. Bo to w Minecrafcie te chmury to jednak to jest według mnie chyba najgorsza rzecz, najmniej dopracowana, jaka po prostu jest w tej grze. <laughs> Tutaj nic nie ma, ale weźmiemy. I co jeszcze? Tu jest coś. Dobra. Easy. I 62 kratki w tą stronę. Ok. Już 50. Zobaczymy, jak pójdzie, bo itemów nie za bardzo. Ja nie wiem, mogę się czuć jakoś pewnie. Bo nawet pełnego seta skórzanego nie mamy. Co tu jest? W ogóle fajnie by było, gdyby te Classic SG na Cube Game trochę dawało, bo ono tutaj nie daje żadnych monet ani niczego. A gdyby były jakieś monety, to by było o wiele przyjemniej z tego względu, że po prostu jak są monety, to na coś się zbiera. A teraz to tak gram po to, aby grać, żeby sobie... A nic mi to nie daje. Nawet gdyby to na, nie wiem, blicy dawało coś, to by było spoko. Dobra. Okej, jest. Nie wiem czemu, ale coś mi tak... Aha, bo tam SS jakieś takie mam klatki dziwne. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze wyjdzie. Jeżeli nie, to was bardzo przepraszam.
Dobra, tu nie ma nic takiego, jedynie to sobie wezmę i to sobie wezmę. I tą świnkę chcę, bo ona mi da mięsko, a mięsko mi da życie. A życie mi da dużo, nie wiem. <laughs> Życie, co mi da życie. Wszystko, że nie przegram tego przynajmniej. Ale chyba lepiej jest ogólnie jak na razie. Tu i tu. Fire Aspect 1 i Knockback, ok. Lepiej jest o wiele niż na Blitzach? Tak, na Blitzach. Bo na Blitzach chyba zabiłem tylko dwóch, a tutaj już mam dwóch i zostało ośmiu, więc nie jest źle, ale myślałem, że może jakoś to lepiej wyjść, tak powiem. Teraz z tej góry zejść. Jak wychodziłem, to trzeba zejść. Tutaj jest... Aha, tu jest spawn od razu już. I tutaj właściwie czy są te... Jak tu nie zejdę. Muszę tam iść i spróbować zeskoczyć do wody najlepiej. Dobra, stracę dużo HP. O, udało mi się zjeść jednego kurczaka. I nie straciłem tego głodu, tak nie dostałem tego poisona, czy jak to się nazywa. No i kurde, czemu on jest tam? Ktoś tutaj był wcześniej na spawnie tym. Dobra. On chyba też leci do mnie, czy... 80. No, leci do mnie. Chociaż nie. Tak 85? 90? Co to się... Co on aż tak... Nie wiem. Chyba że tak się odświeża jakoś dziwnie. Dobra. W ogóle nie wiem, coś ten Minecraft mi się trochę crashuje. Sojusz? Dobra. Tutaj. Przed chwilą tu byłem. Dobra. A, on na lagu widzę, że laga ma. O, jeszcze łuk miał, to bardzo miło. Ten jest 190 kratek, więc jest spoko. Co tu jest jeszcze? A, nie ma nic ciekawego. Okej, to idę dalej. Proszę, dobra, nie dostałem poisonu. To jest najważniejsze. 184 kratki. Wik 222. Okej. Już mam 3 zabójstwa. To jest dobre.
Jest 7. minuta tej areny, więc odcinek nie jest taki znowu krótki. No przydałoby się nawet dłuższy dosyć, ale... O kurde, diamentowy miecz. Knockback, knockback, knockback. A, sojusz jeszcze. Dobra. A, to oni wygrali tą arenę. Dobra, to dzięki wam wszystkim za oglądanie. No i z tej góry miałem zejść. Tutaj nie miałem szans w ogóle, żeby zejść. Pamiętajcie o łapce w górę, no subskrypcji kanału mojego. No i trzymajcie się. Cześć.
And the cracks begin to show.
I'll never forget this day.
I don't know any roads that lead us back home.